Dzisiaj chciałem omówić skręt w lewo na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym. Tutaj często mamy dylemat, czy włączyć kierunkowskaz, czy nie. Wynika to z tego, że jedni uważają skrzyżowanie o ruchu okrężnym jako jedno skrzyżowanie, inni uważają jako zespół skrzyżowań. W Łodzi uważamy to jako skrzyżowanie, dlatego jeżeli egzaminator wydaje polecenie skrętu w lewo, mamy ustawić się i sygnalizować skręt tak jak na każdym innym skrzyżowaniu.
I teraz będziemy skręcać w lewo, lewy kierunkowskaz, lewy pas, bo są dwa, skręt w lewo z lewego. Wjeżdżamy na lewy pas i teraz będzie stopniowa zmiana pasa ruchu. Wyłączyć kierunkowskaz, popatrzeć w prawe lusterko, włączyć prawy kierunkowskaz. Stopniowo zmieniamy pas na prawy i wyjeżdżamy z ronda z prawego pasa.